Drewniany kościół w Ostrowie Kościelnym to jedna z czterech architektonicznych perełek usytuowanych w gminie Strzałkowo. Pierwszy obiekt kościoła, pochodzący z XV wieku, według ustnych podań, uległ zniszczeniu w pożarze. Obecną bryłę świątyni w latach 1711-1718 wznieśli cystersi z lądu. Pierwsza konsekracja kościoła przez biskupa Franciszka Józefa Kraszkowskiego, sufragana gnieźnieńskiego, odbyła się 8 września 1723 roku. W ciągu trzech wieków świątynia była wielokrotnie restaurowana i remontowana, by dziś stanowić dziedzictwo kulturalne naszego regionu. Parafia w Ostrowie Kościelnym, mimo wielu historycznych zawirowań, przetrwała, tworząc aktywną wspólnotę. Historię opartą na wierze i patriotyzmie tworzyli kapłani, parafianie i darczyńcy. W czasie zaborów w Ostrowie Kościelnym działała elementarna szkoła katolicka, której inspektorem był ksiądz Bogusiewicz. Można przypuszczać, że parafianie strzegli wiary i mowy ojczystej. Czas po I wojnie światowej to w tutejszej parafii odrodzenie świadomości patriotycznej i kulturowej. Przy parafii działał chór kościelny założony przez Teodora Wiśniewskiego, który był organistą w latach 1930 oraz 1945-1947. Od 1948 roku posługę organisty przyjął brat Teodora Wacław Wiśniewski. Jego sylwetka zapadła mieszkańcom w pamięci i sercach. Sufragan gnieźnieński, ksiądz biskup Jan Czerniak po wizytacji w 1969 roku napisał w księdze wizytacyjnej. Organista Wacław Wiśniewski mieszka we własnym domu. Od roku 1951 pełni obowiązki organisty i kościelnego, jednakże dotąd bez pisemnej umowy. Mimo iż nie posiada żadnego świadectwa kwalifikacyjnego, dobrze przewodzi śpiewowi wiernych podczas nabożeństw. Prowadzi też zespół śpiewaczy. Pracuje sumiennie, co ułatwia księdzu proboszczowi pracę duszpasterską. Za to mu specjalnie podziękowałem. W okresie II wojny światowej parafia była najprawdopodobniej pozbawiona proboszcza, a świątynia zamknięta. Kolejni proboszczowie tworzyli historię i budowali świadomą chrześcijańską wspólnotę. W kronikach czytamy, iż w 1952 roku podczas wizytacji dostojnie i z szacunkiem przyjęto wikariusza generalnego biskupa Lucjana Bernackiego, który w księdze wizytacyjnej napisał: Na granicy parafii oczekiwała na nas bardzo liczna banderia rowerowa i konna oraz powóz zaprzężony w cztery konie. Miło podpadały równe stroje rowerzystów, jak i jeźdźców, których razem mogło być około 70 osób. U bramy kościelnej powitały nas dzieci i młodzież oraz przedstawiciel Rady Parafialnej okolicznościowymi wierszami i przemówieniami. Współcześnie we wspomnieniach parafian szczególne miejsce zajmują proboszczowie ksiądz Tadeusz Olek i ksiądz Marian Baranowski. Pierwszy z nich posługiwał w parafii w latach 1965-1989. Z wielkim zaangażowaniem i pomocą parafian przeprowadził generalny remont wnętrza kościoła, położył duchowe fundamenty wierności Bogu i Maryi. W latach 1989-2000 proboszczem parafii był ksiądz Michał Jóźwiak, który podjął trud wybudowania kaplicy pogrzebowej i ołtarza Matki Boskiej Częstochowskiej, Królowej Polski. Z kolei ksiądz Marian Baranowski doprowadził do renowacji zewnętrznej bryły kościoła oraz powstania tematycznych witraży. Zapoczątkował również tradycję parafialnych jasełek, wycieczek, rajdów rowerowych, działań charytatywnych i spotkań bez okazji. Obecnie posługę kapłańską w Ostrowie Kościelnym pełni ksiądz Marek Żurawski, który kontynuuje dzieło swoich poprzedników. Z inicjatyw księdza powstała kamienna podłoga w nawie głównej kościoła i prezbiterium, a także został odrestaurowany ołtarz boczny północny. Ksiądz Marek Żurawski zadbał o kontynuację kultu maryjnego, wprowadzając nabożeństwa fatimskie. Wychodząc naprzeciw zmianom w otaczającej nas rzeczywistości, parafia założyła konto na portalu społecznościowym, stronę internetową oraz wirtualny cmentarz. Z radością przyjęła jedyne powołanie do życia sakralnego ze wspólnoty w osobie siostry Marii Gabrieli Zamiara, która jest elżbietanką. Ołtarz w stylu barokowym z dwoma rzeźbami aniołów adorujących Maryję z dzieciątkiem na rękach pochodzi z początku XVIII wieku. Gloria anielska otacza wnękę, w której znajduje się współczesna kopia figury Matki Boskiej Ludźmierskiej. Z 29 na 30 października 1997 roku około 2-3 godziny w nocy dokonano włamania do kościoła parafialnego w Ostrowie Kościelnym. Ksiądz Michał Jóźwiak w protokole z włamania napisał: po wejściu do kościoła natychmiast zauważalnym było, że z głównego ołtarza zabrana została drewniana rzeźba z drewna lipowego Matki Bożej z Dzieciątkiem. Rzeźba była datowana na wiek XVI, pokryta farbą olejną jako polichromią. Narzucało się jako wprost oczywiste, że włamywacze przyszli po bezcenną dla świątyni w Ostrowie, słynącą łaskami figurę Matki Bożej. Krucyfiks w stylu barokowym z okazałą rzeźbą Chrystusa. Na cokole krzyża są trzy obrazy ze scenami z życia świętego Mikołaja. Krzyż datowany jest na XVIII wiek. Chrzcielnica kamienna późnogotycka z 1521 roku. Drewniana pokrywa misy chrzcielnej w kształcie korony dorobiona w późniejszym okresie. Barokowy ołtarz boczny północny z początku XVIII wieku z przedstawieniami malarskimi Zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie przez Archanioła Gabriela, Nawiedzenia, Maryja wita się ze świętą Elżbietą, obraz świętego Mikołaja biskupa z trzema złotymi kulami, Obraz świętego Stanisława ze Szczepanowa, patrona Polski. Neogotyckie tabernakulum z początku XX wieku z nadstawą w formie tronu eucharystycznego. Czas powstania oszacowano na lata 1890-1910. Barokowa polichromia, kartusz herbowy z inskrypcją, z krótkim opisem dotyczącym dziejów świątyni. Wewnątrz widoczne nazwisko fundatora Mikołaja Łukomskiego opata oraz data konsekracji kościoła. Czas powstania to lata 1718-1723. Bogu Najlepszemu, Największemu kościół ten został zbudowany w 1718 roku i przyzdobiony za sprawą Mikołaja Antoniego Łukomskiego, opata klasztoru w Lądzie, komisarza i wikariusza generalnego całej Polski i Wielkiego Księstwa Litewskiego. Kościół ten został konsekrowany pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny i świętego Mikołaja Biskupa i Wyznawcy. Konsekracji dokonał 8 września roku pańskiego 1723 Franciszek Józef Kraszkowski z Kraszkowic, biskup tytularny Dardanii, biskup sufragan gnieźnieński, prepozyt kolegiaty kaliskiej i łęczyckiej, opat komendatoryjny witowski i tak dalej. Dniem rocznicy poświęcenia kościoła jest pierwsza niedziela po święcie świętego Mateusza Apostoła. W ołtarzu umieszczono relikwie świętych Justyna i Krescencji Męczenników. Organy pneumatyczne z 1987 roku, których budowniczym była niemiecka firma organmistrzowska Schlag & Schöne. Koronacja Najświętszej Maryi Panny, obraz na płótnie z 1705 roku, autor nieznany. Figura świętego Mikołaja, późnogotycka wolnostojąca rzeźba z drewna lipowego z początku XVI wieku, autor nieznany, pochodzenie nieznane, prawdopodobnie z wcześniej istniejącej w obecnej lokalizacji świątyni gotyckiej. Krzyż przy kropielnicy z późnego gotyku przedstawia mistyczną twarz Chrystusa i jest adorowany podczas liturgii Wielkiego Piątku. Na przestrzeni trzech wieków historii parafii głównym elementem łączącym wspólnotę są stałe wydarzenia, które wynikają z duszpasterskiego kalendarza. Tradycyjnie rok liturgiczny rozpoczynany jest od nabożeństw adwentowych, którym towarzyszy konkurs dla najmłodszych. W czasie rorat dzieci zbierają dobre uczynki, które w drodze losowania nagradzane są figurą Matki Bożej Brzemiennej. Boże Narodzenie to wyjątkowy czas dla parafialnej wspólnoty, który od ponad 20 lat umila grupa jasełkowa oraz misyjni kolędnicy. Wyjątkową oprawę posiada uroczysta pasterka. Czas Wielkiego Postu i Tryduum Paschalnego to również wzmożona duchowa aktywność parafian. W tym szczególnym liturgicznym okresie posługę pełnią druhowie z ochotniczych jednostek Straży Pożarnej w parafii. Uczestniczą oni w ważnych wydarzeniach jak wizytacje duszpasterskie, uroczystości kościelne i państwowe. Tradycją jest uroczysta msza święta z okazji patrona strażaków świętego Floriana.
Życie duchowe parafii to również praktykowanie sakramentów świętych. Uroczyście przeżywamy pierwszą komunię świętą naszych dzieci, sakrament bierzmowania i małżeństwa. Z szacunkiem są odprowadzani na miejsce wiecznego spoczynku ci, którzy z troską przekazali wiarę przodków kolejnym pokoleniom. I uroczystość ciała i krwi Chrystusa przybiera wyjątkowego charakteru. Co roku procesja odbywa się kolejno w wioskach skupionych wokół parafii. W pierwszą niedzielę lipca obchodzony jest odpust parafialny ku czci nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny. Trud rolników doceniany jest podczas dziękczynnej mszy dożynkowej, na której święcone są plony ziemi. Odbywają się parafialne pikniki dożynkowe, które stanowią element wspólnotowej jedności. Przez parafię co roku przechodzą pątnicy zmierzający na Jasną Górę. Są to pielgrzymka archidiecezji gnieźnieńskiej, grupa promienista Gniezno i piesza pielgrzymka koszalińsko-kołobrzeska. Ogromnym wydarzeniem dla wspólnoty parafialnej było nawiedzenie kopii obrazu Matki Bożej Częstochowskiej Królowej Polski w roku 1979 i 2022. Parafianie z dumą w progach świątyni gościli najwyższych dostojników Kościoła w Polsce z obecnym arcybiskupem Wojciechem Polakiem, metropolitą gnieźnieńskim prymasem Polski. Ksiądz prymas w roku prymasowskim gościł dzieci z parafii. Kościół w Ostrowie Kościelnym, ten w wymiarze duchowym, jak i materialnym, przez 3 wieki doznawał wielu zmian, których dziś jesteśmy świadkami. Parafia może liczyć na pomoc samorządu gminy Strzałkowo z wójtem Dariuszem Grzywińskim, który z troską i zrozumieniem dba o zachowanie dziedzictwa kulturowego.
300 lat to szmat czasu, jeśli spojrzymy na to dobro, ten dom Boży, to dobro kultury, w którym się znajdujemy. Z jednej strony to moralność, postawy kształtowane w tym domu Bożym, ale z drugiej strony to dobro kultury. To dobro kultury, które tak pięknie wygląda dzięki ludziom. I w tym miejscu chciałbym wspomnieć poprzedniego proboszcza, księdza Mariana Baranowskiego, podziękować obecnemu proboszczowi, księdzu Markowi Żurawskiemu za troskę, za inspirację podejmowania działań, prac konserwatorskich przy tej świątyni. Cieszę się również, że samorząd gminy Strzałkowo każdego roku w miarę możliwości wspiera działania proboszczów poprzedniego i obecnego. Życzę wszystkim Państwu, aby to miejsce, ten dom Boży był dla nas troską przez kolejne lata.
Wsparcia udziela również samorząd powiatu słupeckiego ze starostą Jackiem Bartkowiakiem. Finansową pomoc w ramach programów ochrony zabytków parafia uzyskała również z budżetu województwa wielkopolskiego. Przedstawiciele samorządu terytorialnego uczestniczą w życiu parafii i są częstymi gośćmi podczas uroczystości kościelnych i państwowych. Rangę uroczystości podnosi często muzyczna oprawa i koncert orkiestry dętej gminy Strzałkowo pod batutą kapelmistrza Macieja Marciniaka.
Parafianie dziękują włodarzom gminy oraz powiatu za ich obecność i wsparcie oraz zrozumienie potrzeb w utrzymaniu zabytkowego kościoła. Słowa podziękowania kierują również do państwowych i prywatnych instytucji, do przedsiębiorców, osób prywatnych za okazane serce i wszelkie dobro. Bogu dziękują za wszelkie łaski, za zdrowie i opatrzność, Maryi za opiekę nad ich rodzinami, przodkom, kapłanom, którzy spoczywają na tutejszym cmentarzu, za budowanie duchowej i materialnej strony wspólnotowego życia, wspólnocie parafialnej, za trwanie w wierze katolickiej.
Każdy człowiek pozostawia dla innych ślady. Są to ślady ludzkich słów, ludzkiej myśli zapisane w papierze. Są to ślady kultury, którym otaczamy się, w której żyjemy. Takim śladem wiary, miłości i pracy jest nasza świątynia, której 300-lecie 8 września obchodzimy. Mamy w tej wierze trwać, mamy tę wiarę pomnażać, mamy szukać tego, co Boże. Chcemy po sobie pozostawić też ślad, aby przyszłe pokolenia, patrząc na to, co będą otrzymywały, w czym będą żyły, mogły ocenić i chwalić się i cieszyć naszą wiarą, naszą dumą. Wszystkim Wam, moi drodzy, życzę błogosławionego czasu, tego, aby ślady naszego życia były zawsze piękne i prowadziły nas do Boga. Szczęść Boże.
Ludzie przychodzą i odchodzą, ale zawsze zostawiają po sobie jakiś ślad. Najpierw są częścią teraźniejszości i tworzą przyszłość, korzystają z dorobku przeszłości, a potem sami się nią stają.